Cześć. Cześć, z tej strony Oskar. No, będę teraz nagrywał tutaj wideoblogi. Nie wiem, czy codziennie, ale co jakiś czas na pewno, może nawet kilka razy dziennie się zdarzy. No nie jestem w stanie powiedzieć, czy będę miał tyle historii różnych do opowiedzenia, żeby codziennie coś nagrywać. Ale na tym kanale jest już ponad tysiąc czterysta subskrybentów. W sumie właściwie w ogóle się nad tym kanałem nie starałem. Stawiałem tylko same shorty. I tak doszedłem do wniosku, że ile to można wstawiać tych shortów. Krótkie filmiki nagrywane pionowo. Trzeba coś nagrywać innego, więcej. No już zdarzały się owszem tutaj filmy, gdzie właśnie coś pokazywałem, że gdzieś byłem, czy pojechałem, czy coś miałem. Ale teraz będę nagrywał sobie tak po prostu na luzie, bez jakiegoś takiego przygotowania. Może ktoś będzie oglądał, spoko. Na innych moich kanałach oczywiście będzie yy, już to bardziej profesjonalnie prowadzone, czyli retroarchiwizacja, stare gry i konsole. No to tam zawsze staram się jakieś gry i konsole i gameplaye pokazywać i staram się to jakoś montować, przygotowywać, opowiadać. No, jakieś czasopisma pokazuję, pudełka gier, no i opowiadam różne właśnie ciekawostki czy historie z przeszłości. Na kanale samochodowym, czyli Moto Retro Press Ratujemy Polonezy, to też są materiały z montażem, bo i tam przecież trzeba coś zrobić. Czy ja coś robię, wymieniam, naprawiam, czy jacyś moi koledzy, mechanicy, czy nagrywam jakieś imprezy, a tutaj po prostu będę sobie włączał telefon. Nawet nie nagrywam tego kamerą, tylko telefonem, bo tam na tamtych kanałach to nagrywam kamerą. Ja tu po prostu będę siadał i telefonem nagrywał i od razu puszczał to na YouTube'a. O, na przykład jak teraz tak się wytarłem, czy coś tam, to absolutnie takich rzeczy nie można robić na kanale, powiedzmy, profesjonalnym. Zwróćcie uwagę na innych youtuberów, że oni w ogóle tak nie robią, nie, nie poprawiają sobie fryzury, tego ubrania, koszulki, nie wiem, nie wycierają siebie, potu nie przecierają, czy coś tam. Na profesjonalnych kanałach tak nie można robić. Na kanałach, yy, gdzie ktoś nagrywa vlogi, wideoblogi, no to już prędzej, chociaż też nie na każdych, bo są niektóre kanały z wideoblogami ci, tych influencerów, że tak ludzie robią. No dobra, to tyle jeśli chodzi o wprowadzenie. <laughs> Zaczniemy od najgłupszego momentu <laughs> tego. Kupiłem sobie dzisiaj majtki. O, nowe majtki. Będę nosił. O, Cotton World to te takie wieśniackie. Takie co tam noszą tacy, co nigdy dziewczyny nie mieli. No i takie jeszcze jedne. No i skarpet nowych kupiłem trochę sobie. No, takie białe, fajne, już nawet <laughs> założyłem, już przetestowałem. Fajne takie trochę przewiewne, ja nie lubię takich za bardzo obcisłych, co noga się poci. No to fajnie będę nosił.
Przyjechała paczka też. Coś, coś się, mam nadzieję, przyda. Na jeden, no właściwie na jeden, no na dwa moje kanały. No, trzeba tutaj przekroić nożyczkami, bo to tak tego się nie da. Co my tu mamy? No, to mi było potrzebne. Ładowarka do baterii A A A. Do dyktafonu takich baterii używam, ale z tego co widzę, tutaj można też ładować te grube baterie, czyli A A. Są styki wewnątrz, tak jakby w głębi i te bliżej. Ja będę te cienkie paluszki ładował, bo mi do dyktafonu to jest potrzebne. Ponieważ ostatnio na tych kanałach moich no, nagrywam dźwięk dyktafonem plus mikrofonem, żeby było lepiej. Nie, że sama kamera zbiera dźwięk, który ma wbudowany mikrofon, tylko żeby był bliżej, żeby było lepiej. No taki powiedzmy dawka, mała dawka profesjonalizmu. No więc to kupiłem tam chyba za dziewięć złotych nówka, ale rozpakowana na O L X-ie ktoś sprzedawał. Ever, Everfast. No i dwie diody są. A później jakiś nagram film, jak to testuję, czy działa. Niedługo rocznica moja z moją ukochaną Dominiką. No to kupiłem też takie coś tutaj. Nie będę pokazywał, to ewentualnie może później. Yy, bardzo się cieszę, bo to rocznica, rok czasu minie. Yy, a jakoś tak w życiu było, że ze wszystkimi dziewczynami to tak krótko trwało u mnie, a nawet roku nie przetrwało. Się głupio uśmiecham, ale tak było. Bo, bo były one głupie, nieszczere, nie fair. Yy, próbowały zrywać ze mną, każda z różnego innego powodu, wymyślonego, często z jakichś głupot, z powodu głupot. Gdzie gdy ktoś naprawdę by się kochał, to coś takiego by na to przymknął oko, machnął ręką i albo ewentualnie nawet, nawet by się pokłócił, ale na drugi dzień czy za parę dni by już nawet o tym nie pamiętał.
Z głupot. Już nie będę teraz ich rozliczał może tutaj, tych dziewczyn, bo, bo ich nie lubię po prostu już teraz za, za to, za te ich zachowania różne. Ja nie byłem też święty, ale nie lubię ich, źle je wspominam i po prostu same, same złe wspomnienia, tych dobrych to już w ogóle nie pamiętam. Yy, wyjątkiem była moja tylko ta poprzednia dziewczyna, od której sam odszedłem. Właściwie to uciekłem. Była sroga awantura. Nawet policja była. Dwa razy nawet była policja. Ja nie będę tutaj szczegółów opowiadał, ale ona bardzo yy, yy, z tego powodu yy, no, zabolało ją to bardzo, że ja uciekam i nie chcę z nią być i się rozstaję. No ale ja po prostu nie mogłem być z taką osobą. Nie będę teraz opowiadał i nie będę tutaj wyciągał brudów dlaczego, yy, jak, jakie były tego powody, ale po prostu no, nie mogłem z taką osobą być. Po prostu, bo bym zwariował. No i z moją teraz ukochaną jestem najdłużej, bo już ponad, znaczy no, no prawie rok, ale znamy się ponad rok, ale oficjalnie to można powiedzieć, że no już prawie rok, to będzie teraz w lipcu. No i tutaj kupiłem takie coś, no to to, to może pokażę na jakimś innym filmie. Oczywiście wręczania jej tego prezentu to nie będę nagrywał, ale może pokażę wcześniej coś, coś tam zobaczymy. No, jak będzie mi się chciało, to nagram, jak nie, to nie nagram. No. No i to tak się żyje powoli. Jestem zadowolony z tego, jak jest. Szczęśliwy, no. Też może nie tak jeszcze jakbym chciał szczęśliwy, ale jest na pewno lepiej niż było kiedyś. O, tak to bym nazwał, powiedział. No co dalej? Jest lipiec, są wakacje. No bardzo chciałbym, bardzo chciałbym, żebyśmy pojechali na wakacje właśnie gdzieś, prawdopodobnie w sierpniu, bo w lipcu raczej pracujemy, to nie. Ale takie moje plany są, żeby pojechać do Władysławowa, do Jastrzębiej Góry, na Hel, do Kołobrzegu. O, w Kołobrzegu pracowałem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czekaj, pierwszym? Nie, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pracowałem w Kołobrzegu i ja tam jeździłem, jak byłem kierowcą busa. I w Mrzeżynie, Kołobrzeg, Mrzeżyno, yy, Mielno jeszcze, bo jak ja przewoziłem ludzi busem, to bardzo była bardzo ciężka praca to była. Się mogło wydawać i tylko sto osiemdziesiąt pięć złotych za dwanaście trzynaście godzin pracy to się wydawać mogłoby, że się jedzie i kurwa i się siedzi i się tylko jedzie. Nie, nie, trzeba, były, no były ciężkie momenty, już może to osobny film kiedyś o tym nagram, bo chciałem bardzo kiedyś się o tym wypowiedzieć, bo yy, na rozmowie kwalifikacyjnej było mówione co innego, a później w pracy było co innego, nie? Ale to nieważne, to ja, chodzi o to, że te rejony, te Ko- Kołobrzeg kojarzę dobrze, no bo bywałem tam bardzo często i Mrzeżyno.
I w sumie chciałbym to odwiedzić, no, po takiej przerwie dłuższej. Półtora, półtora roku? Coś takiego chyba, no. Ostatni raz tam byłem półtora roku temu. I co jeszcze? Yy, no. Mm. A, no jak mówiłem jeszcze, że Władysławowo, Jastrzębia Góra i Hel, no bo tam kiedyś byłem dwadzieścia lat temu, to też chciałbym jeszcze raz tam być. I to takie turystyczne miejscowości bardzo fajne. No i chciałbym Polonezem pojechać, ale na razie jest Polonez taki nie za bardzo sprawny, a drugi z kolei Polonez jest cały rozebrany i ma silnik wyjęty, a w tym zielonym prawdopodobnie niedługo silnik też będzie wyjęty i mam oba Polonezy <laughs> rozbebeszone i tak trochę, nie wiem, czy dobre słowo, że się martwię, bo się nie martwię, tylko po prostu chciałbym, żeby już były gotowe, bo ja nie lubię, jestem osobą narwaną i lubię po prostu, jak wszystko jest od razu, prawda? No, rozmawiałem z kolegą, będziemy to niedługo tam rozbierali ten silnik w tym Caro Plus zielonym. To jakiś film na Moto Retro Press nagram, na pewno. No i po prostu będziemy po prostu, no, jeździli, no po prostu sobie, no po prostu na wakacje pojedziemy tym Polonezem. Kupiłem też klimatyzację, ale to w przyszłym roku ją wstawimy, bo to, to na razie za duże pieniądze i zbyt yy, tak jakby wielki projekt, bo to trzeba pół samochodu też znowu rozebrać. Przy okazji wstawiania klimatyzacji będę chciał wstawić podgrzewane fotele, elektryczne szyby, elektryczny zamek i może coś tam jeszcze przy okazji. No, no chyba tyle, no cztery rzeczy właśnie chyba chciałem wstawić, nie? No to, to, to w przyszłym roku, bo jeszcze parę rzeczy trzeba dokupić i to też są koszty duże. No po prostu ja nie umiem żyć bez tego Poloneza, czy w ogóle bez Polonezów. Żaden inny samochód mi nie odpowiada, nie pasuje tak, jakbym ja chciał. Mi się tymi samochodami jeździ najlepiej. Po prostu czuję się, czuję taką więź. Po prostu czuję się, po, <laughs> nie, głupio może to zabrzmi tak połączone, no bez Poloneza to ja nie istnieję. No, no i po prostu jak jeżdżę innym samochodem, to, to, to nie tak bardzo. Ale niedługo może będziemy, będziemy mieli Volkswagena. No zobaczymy, jak to będzie z tym Volkswagenem. To też może jakiś film nagram. Będziemy też może nim jeździć, może nim pojedziemy na wakacje, jeśli nie zdążymy tego Poloneza ogarnąć. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie, to czas pokaże. Ja myślę, że w tym tygodniu już zaczniemy tego Caro Plus ogarniać. Tak mi kolega zapewniał. No zobaczymy, jak to będzie. A pieniądze tam, koszt to taki tam tyle co nic, żeby to naprawić. Po prostu ja chcę, żeby już był jezdny. Prawda? No i to tyle na razie. Mój pierwszy taki od dawna już wideoblog, bo tak jak nie mówię shorty, bo wcześniej nagrywałem, nawet o, nagrywałem w tym Kołobrzegu, pamiętam jednego wideobloga, tam na plaży byłem. No i pewnie coś tam jeszcze było.
E, jeszcze pamiętam, choinkę nagrywałem, jak tutaj rozkładałem chyba, to też był taki filmik. No ale teraz postaram się, żeby tutaj więcej tego było i żebym mógł po prostu sobie tutaj opowiadać. Teraz widzisz, wyszło tak długo, dwanaście trzynaście minut już, ale tamte na kolejne pewnie będą krótsze. No, to dzięki za oglądanie i jeśli się podobało, to daj łapkę do góry, napisz komentarz i można zadawać do mnie również jakieś pytania. To ja postaram się na następnych filmach te, te kwestie poruszyć. Żaden problem. No, to cześć.